Siemanko, witam Was w kolejnym Game Newsie, w końcu po prawie 2 tygodniach przerwy. Mam nadzieję, że teraz już się ogarnę. Powiem Wam szczerze, już Wam niejednokrotnie mówiłem, że z tym Game Newsem i w ogóle z nagrywaniem filmów, z czymkolwiek jest jak z siłownią. Odpuśćcie sobie 1, 2, 3 dni, ani się obejrzycie i pół roku nie byliście na siłce i bęben taki. Tak? Tu jest podobnie, nie wolno odpuszczać, bo jak sobie człowiek odpuści, no to za niedługo no jakoś to umyka. Ja niemalże codziennie myślę, o, może Game News, no coś bym nagrał, bo coś ciekawego przeczytałem, bo coś interesującego usłyszałem, zobaczyłem, pooglądałem. No i chciałbym się tym z Wami podzielić, tego sobie o tym myślę i na myśleniu się kończy, zamiast po prostu wstać i to dla Was nagrać. Ale dzisiaj poruszymy sobie bardzo ważny temat, jakim jest Unreal Engine 5, czyli tak naprawdę milowy, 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 jeszcze raz milowy krok w tym, jak gry zaczną wyglądać w przyszłości. Jeszcze tylko poproszę Was o zostawienie suba na Technokrata Games, bo no, chciałbym, żeby ten kanał też się ładnie rozrastał, ale wiem, że potrzebuję mojej pracy do tego zdobyć wasze zaufanie właśnie, więc mam nadzieję, że w końcu się zbiorę i będę te filmy bardziej regularnie wypuszczał. Nawet mam tutaj nowego CD Actiona, kwartalnik teraz, tak? W kwartalnik wychodzi, bardzo fajny. Chciałbym jego recenzję dla Was też zrobić, więc być może to będzie następny film. A teraz przejdźmy do Unreal Engine 5 i to, co on wprowadzi w świat gier. Powiecie, przecież to nic nowego, Fortnite dostał w tamtym roku aktualizację do Unreala 5. Okej, no ale jak wygląda Fortnite i w jakim stopniu on z tego Unreala korzysta? No raczej w znikomym. Prawdziwe tytuły, takie duże tytuły, które będą korzystać w pełni z Unreala, dopiero nadchodzą. I z jednej strony pojawia się taka myśl, że hej, no ten Unreal to już dawno powinien być pokazany, że next-genowe tytuły, konsole nowej generacji, to one powinny wejść właśnie na Unrealu 5, między innymi część z tych gier, bo oczywiście no jest dużo silników autorskich, które będzie wykorzystywać czy też prezentować podobną jakość, być może nawet lepszą niż Unreal 5. Jednak Unreal 5 jest takim rozwiązaniem bardzo uniwersalnym i potężnym, więc dużo twórców będzie z niego korzystać, co widać na przykładzie Wiedźmina, roboczo nazywanego czwórką, który nadchodzi i który też będzie stał właśnie na Unrealu, a wsparcie i ogólnie umowę z Epic Gamesem CD Projekt zawarł na kolejne 12-13 lat pod tym względem, więc tutaj naprawdę będzie to długoletnia współpraca. I dlaczego Unreal 5 jest taki ważny? Ano dlatego, że rozwój w wyglądzie gier następuje takimi okresami. Można powiedzieć, że nawet są to ery albo generacje, tak to można nazwać, ponieważ no, jeżeli byście zwrócili uwagę, jak mniej więcej to wygląda, jak rozwija się grafika w grach, jest dużo takich ciekawych filmów na YouTubie, że rozwój grafiki w grach i tak dalej, to głównie za ten rozwój następuje po wprowadzeniu nowych generacji konsol. Ale to nie dlatego, że konsole dają nam jakiegoś strzała, że pojawia się w nich hardware, który daje nam możliwości na rozwój gier. To bardziej wynika z tego, że konsole nowej generacji zwalniają kotwicę. Konsole są taką kotwicą, która trzyma cały rynek w pewnym miejscu, bo trzeba pod te konsole optymalizować gry, więc one w pewnym stopniu nie mogą się jakoś super rozwijać. Gdyby nie poprzednia generacja konsol, nie decyzja o robieniu gier na poprzednią generację konsol, Cyberpunk mógłby być zupełnie innym tytułem, mógłby napisać zupełnie inną historię i być może sprzedałby się gorzej, bo nie kupiliby ludzie z generacji starszych, ale koniec końców wydaje mi się, że CD Projekt wypadłby na tym dużo, dużo lepiej, jeżeli nie zdecydowałby się, że gra ma być też na konsolę poprzedniej generacji i trzeba było ją optymalizować, docinać i tak dalej. Przez to raz, że nie mogła rozwinąć potencjału wizualnego, no a dwa, że pojawiła się cała masa błędów. W związku z tym, jak podnosi się ta kotwica pod tytułem generacja konsol starsza, bo nadchodzi nowa, można zacząć robić next-genowe gry i wtedy następuje zmiana, wyraźna zmiana w grafice, ale ona nie następuje też skokowo. To nie jest tak, że pojawia się nowa generacja konsol i nagle dostajemy pięknie wyglądające gry już na te nowe konsole. No nie, bo są właśnie międzyplatformowe tytuły robione. I dlatego też ta myśl, że ten silnik Unreal Engine 5 powinien być pokazany wcześniej, z tego względu, żeby twórcy gier już właśnie na konsolę nowej generacji, które są z nami już przez półtorej roku, mogli tworzyć i wypuszczać gry na starcie nowej generacji, a nie gdzieś w jej środku. A tutaj wychodzi na to, że na Unrealu 5 gry będą wychodzić, no właśnie tak mniej więcej w środku nowej generacji, czyli tak naprawdę na wersję Pro, czy też jakieś poprawione, ulepszone, zboostowane wersje tych konsol, bo w 2023 możemy się spodziewać zarówno PlayStation 5 Pro, jak i Xboxa. Oni mają takie nazewnictwo, że ciężko tutaj się domyślać, jak on się będzie nazywał. Series X Pro, Series XX, Series...
Z, XZ, XL? Nie wiadomo. W każdym razie chodzi o to, że po prostu no, za 2 czy 3 lata doświadczymy dopiero tego przejścia graficznego na dużo ładniejsze gry. To będą te gry, które właśnie na Unrealu 5 będą się pojawiać. No, Wiedźmin 4, o którym już mówiłem, cały czas mówię roboczo, go tak nazywajmy, nie czepiajmy się tej czwórki, bo jak chcecie go nazywać Nowy Wiedźmin, to też brzmi jak tytuł gry. Nowy Wiedźmin, tak? Czy tam będzie jakiś nowy Wiedźmin, czy może jednak będą to stare postacie, stary Wiedźmin? Stary Wiedźmin to też brzmi jak osobny tytuł gry, więc jak go nazywać? Nowa produkcja w uniwersum Wiedźmina? Byłoby najbardziej poprawnie, natomiast no zbyt topornie, więc nazywajmy Wiedźmin 4. Do tego dochodzi nowy Tomb Raider, do tego cała masa innych tytułów, które właśnie teraz zaczynają się pojawiać. Dopiero teraz twórcy zaczynają mówić: hej, robimy tą grę i ona jest na Unrealu 5, robimy tą grę i ona jest na Unrealu 5, robimy tą grę i ona jest na Unrealu 5. Być może właśnie to wszystko, bo tak naprawdę Unreal zadebiutował kilka dni temu, tak oficjalnie, i nie zdziwiłbym się, jakby te wszystkie zapowiedzi, mówienie o tym, że jakaś gra jest tworzona na Unrealu 5 właśnie były skorelowane z tą datą oficjalnej premiery tego silnika. I dopiero za 2-3 lata możemy się spodziewać boomu graficznego, jeżeli chodzi o wizualny wygląd gier, a wyglądać będą naprawdę epicko. Mam nadzieję, że tutaj leciały Wam jakieś przebitki, czy też lecą cały czas, jeżeli chodzi. Mam nadzieję, to zależy tylko ode mnie, w końcu ja to montuję, więc postaram się Wam to wrzucić, a nie tylko moją gębę i gadanie. <clears throat> Mam nadzieję, że właśnie zwróciliście uwagę na to, jak niesamowicie filmowo te sceny wyglądają, a to nie są sceny, które są prerenderowane wcześniej. Nie wiecie, powiecie, często gubi ludzi takie jakby zgubne myślenie o tym, że no ale przecież w filmach mamy te efekty specjalne, przecież są jakieś smoki, robimy, one wyglądają jak żywe. Tak, ale taki smok w filmie to on się kilka dni albo nawet miesięcy renderuje. Nie, żeby on wyglądał tak, jak wygląda. To trwa, a to, co ja Wam tutaj pokazuję w przebitkach, to, co twórcy pokazują, jak będą wyglądać gry, to jest renderowane na żywo. Każda klatka na sekundę jest robiona na żywo i sprzęt to renderuje na żywo, a nie, że na przykład renderuje klatkę. Wyobraźcie sobie klatkę animacji do filmu, to może trwać godzinę, dwie, trzy, dzień. Jedna klatka, jeden FPS, a tutaj gracze chcą 60 FPS-ów na sekundę, więc wyobraźcie sobie jeden FPS na dzień, żeby gra wyglądała jak film.
No jeszcze niestety nie mamy takiej możliwości, żeby renderować aż tak pięknych scen jak w filmach w ilości 60 klatek na sekundę, ale właśnie Unreal jest krokiem w tą stronę. W połączeniu z Path Tracingiem, który niedawno zaprezentowała Nvidia, czyli tym takim prawdziwie fizycznym śledzeniem promienia światła, bo wiecie, w tym momencie w Ray Tracingu, ja o tym mówiłem na głównym kanale, w Ray Tracingu, no nie, ta wiązka światła śledzona, ona nie ma wszystkich fizycznych właściwości światła, bo wszystkie fizyczne właściwości światła zjadałyby zbyt dużą moc obliczeniową, dlatego też na początku jest to taki substytut tak naprawdę do tego naturalnego oświetlenia w grach i dopiero właśnie Path Tracing wprowadzi naturalne śledzenie promieni, zawsze mówię słonecznych, ale świetlnych, ponieważ będzie ta wiązka zawierała już wszystkie, może nie wszystkie, ale dużo większą ilość danych na temat tego promienia, przez to on będzie się dużo bardziej naturalnie zachowywał. Na razie Path Tracing i to demo, które też tu widzieliście z tygryskiem, tam chyba było do miliona odbić i 30, do miliona promieni i 30 odbić na każdy promień, ponieważ wiecie, on pada i on robi bum, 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 bum. Ujo. Tak, Kung Fu Panda jestem. Więc to też są pewne ograniczenia, to też są pewne rzeczy, które muszą być optymalizowane i taki Path Tracing w połączeniu z Unreal Engine 5 naprawdę da nam niesamowite wrażenia wizualne. I ja już niejednokrotnie powtarzałem, że właśnie ta dekada, końcówka tej dekady to może być ten czas, kiedy gry będą wyglądać już naprawdę, ojej, zbliżone do fotorealizmu. Oczywiście ich optymalizacja musi następować, bo są ograniczenia hardware'owe. Są ograniczenia takie, że producent gry chce sprzedać grę do jak największej ilości ludzi, a nie wyprodukować grę, która będzie wyglądać świetnie i będzie ekskluzywnym tytułem, który pójdzie tylko na najmocniejszym hardware'ze. Ale to mi teraz dało do myślenia, zrobić taką grę, nawet niedużą, jakąś taką mikrogierkę, która by właśnie była takim tytułem ekskluzywnym na absolutnie topowy sprzęt, wyglądającym fotorealistycznie. Taki, wiecie, ekskluzyw. Ludzie lubią ekskluzywne rzeczy. Lubią kupować drogie marki, bo tylko ich na to stać. Bo tylko oni mają kasę, żeby wydać na jakąś koszulkę 2, 3, 4 tysiące złotych. Nie oceniam, nie? Ale ludzie to lubią. Pokazują jakiś status tym i dlaczego by nie wypuścić gry i powiedzieć, że będzie działać tylko na topowym pececie za 20 tysięcy, 30 tysięcy złotych. Jeżeli nie macie takiego peceta, to nie pogracie, a sama gra za 1000 złotych nie będzie sprzedawana. To byłaby ciekawa myśl.
Na pewno by się sprzedało, ale pytanie, czy w ogóle byłoby to rentowne i czy by się zwróciło. Nie wiem. Jak ktoś ode mnie zerżnął w tym momencie ten pomysł, to weź się odezwij, daj chociaż znać, jak to poszło. Może wpisz mnie, że autorem pomysłu byłem ja, Technokrata. Wpisz, czemu nie? Ja tam nie chcę żadnych procentów. Więc tylko powiedz, że to był spoko pomysł i postanowiłeś go wykorzystać, bo ja i tak nie mam środków, żeby spróbować to zrobić, chociaż fajnie by było. Dobra, ja Wam za dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że widzimy się za 2 dni. Co drugi dzień będę starał się dla Was wrzucać te filmy. Wtorek, środa, czekaj, wtorek, czwartek, sobota, coś takiego. Docelowo pewnie chciałbym poniedziałek, środa, piątek, no ale wczoraj się nie udało, więc zobaczymy. No chyba że jutro wleci film, bo dzisiaj jest wtorek. No i też chciałbym w końcu osiągnąć punkt, że tak powiem, punkt premierowy o godzinie 20. 17:45, 18 TechNews i 20 GameNIUS. Idealna synergia. Ja Wam za dzisiaj dziękuję. Jak ktoś jeszcze nie subskrybuje, zostaw suba. Życzę miłego wieczoru, nocy, dnia, kiedykolwiek to oglądacie i widzimy się w kolejnym filmie za 2 dni. Do zobaczenia. Cześć.